Dobra, tutaj skończę na tej stronie. Och, już dużo przeczytałam tej lektury. Teraz to powinnam się pouczyć przyrody, bo jutro jest sprawdzian. Okej. Jeszcze z matematyki. O nie. Dobrze, że już się pouczyłam. To mało mi zostało.
No jak super, uczysz się. Widzisz, nawet nic nie musiałam ci mówić. Ukroiłam ci jabłuszko.
O, dziękuję, mamo.
Sobie zjesz. I jak trudny ten temat?
No tak trochę. Już też sobie przeczytałam lekturę.
Trochę. No super, no właśnie miałam ci powiedzieć, żebyś sobie chociaż jeden rozdział przeczytała. No to pięknie, bardzo się cieszę. Okej, to ty się dalej ucz, a później coś porobimy razem.
Okej. Przyroda. Sprawdzian. Z czego to tutaj będzie? Och, nie chce mi się uczyć. A w sumie mama nie patrzy. To się nie dowie, że się nie uczyłam.
Nikola, jak ci idzie nauka? A co ty robisz? A dlaczego ty się nie uczysz? Przecież jutro masz sprawdzian z przyrody, no dziecko, musisz się uczyć.
Mamo, ale to nie jest trudne. Ja się przecież w szkole dużo nauczyłam, bo było ostatnio na lekcji powtórzenie.
To dobrze, to daj książkę, to cię spytam. Zobaczymy, co umiesz. Bo ja nie wierzę, że nagle na lekcji umiesz cały dział.
Dobrze, to mnie spytaj.
No dobrze, to ja ci zadam pytanie, a ty na nie odpowiesz. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy.
Dobrze.
Dobrze, wymień 4 źródła, jakimi można zarazić się i zachorować na choroby zakaźne. Wymień, jakie są źródła, jakie mogą być źródła.
To są choroby pasożytnicze przez drogę oddechową, przez uszkodzenia w skórze i przez drogę pokarmową.
No super, no idealna odpowiedź. Bardzo dobrze. Widać, że się nauczyłaś. No. No dobrze, to masz chwilę teraz dla siebie. Możesz coś porobić.
Dziękuję.
Dobrze, to zadam Ci pytanie. Zobaczymy, czy umiesz, czy nie.
Dobrze.
Może takie. Wymień po 4 choroby wywołane przez wirusy, bakterie.
No to było coś takiego, no. No to takie, że...
No, to było coś takiego, no, że to było coś takie, że blisko, no, że...
Przecież ty nic nie umiesz, dziecko! Proszę wziąć tą książkę i się uczyć, bo ja już nie mam cierpliwości, naprawdę.
Zanim coś porobię, to się chyba spakuję, bo potem na ostatnią chwilę to... Okej. Okej. Matematyka to. Zobaczę, czy coś zadane. Nie, nic nie ma zadane. Matematyki. Przyroda. O tak, bo jutro ten sprawdzian. Jeszcze miałam zeszyt. Okej. W sumie jak jutro sprawdzian, to chyba nie muszę mieć podręcznika. WF i religia. A, i informatyka, ale ona jest odwołana. Okej, już się spakowałam. To teraz mogę coś sobie porobić. Może coś tak?
Jak Nikola spakowałaś się do szkoły?
Tak, mamo, już się spakowałam i teraz sobie trochę śpiewam. Powtarzam piosenki.
No normalnie jestem w szoku. Wzorowa uczennica. Oby tak do końca roku.
Mamo, wiesz, że mi zależy, żebym miała dobre oceny w szkole.
Nikola, jak tam spakowałaś się do szkoły? Nikola, co to ma znaczyć?
No po prostu śpiąca byłam.
Nikola, śpiąca po czym? Jak ty nic cały dzień nie robisz. Przyszłaś ze szkoły, zjadłaś obiad i leżysz. I na dodatek ten bałagan.
Tak, już idę się spakować. A, nie chce mi się.
Ja za 5 minut przyjdę sprawdzić. Jak się nie spakujesz, będziesz miała karę na telefon.
Nie chce mi się pakować. Ojeju, kara, trala, lala. Wolę sobie poleżeć.
Hej Nikolka, naszykowałaś sobie ciuszki do szkoły?
Nie, mamo, ale już miałam zamiar to zrobić. Co tutaj ubrać? Może tą bluzkę? Może być ta. Okej. Sobie ją naszykuję i spodnie. Dżinsy, tak, dżinsy. Kołtka. Okej. Może być. Sobie tutaj położę.
Nikola, naszykowałaś sobie ciuszki do szkoły? Znając życie, na pewno nie.
Tak, mamo, się szykuję już. Co tutaj się ubrać? To? Nie, brzydkie. Boże, ta. Boże, okropna. Ta? To jakaś dla dzieci. Idę zaraz spać, ale jeszcze idę zęby umyć.
A ty do zębów dzisiaj nie myjesz przed snem?
Tak, już idę.
Nikola, myjesz te zęby?
Tak, Mamo, myję.
No dobrze, to kończ, bo idziemy spać.
Dobrze, mamo.
O, już zasnęła. Nawet nie wiedziałam kiedy. Ale to już niech sobie śpi. A co to tam za górka jest? To jakiś namiot? Co tam się dzieje? Halo? Co to jest? Co to jest? Co ty robisz?
Śpię, ale miałam koszmar.
A czemu ty nie jesteś w piżamie?
Miałam koszmar i wiesz.
Ale ty nie masz piżamy na sobie nawet? A w dżinsach?
Ale no wiesz.
A co ty tu masz? A proszę mi pokazać, co tam chowasz?
Nie?
No telefon. I jeszcze gra włączona, oczywiście. Nie, Nikola, no po prostu tragedia.
No ale śpiąca nie byłam.
Ja nie wiem, coś z ciebie wyrośnie.
Też nie wiem.
No, gruszki chyba na sośnie.
O.
Proszę się przebrać w piżamkę i iść już spać.
No dobrze.
Dobranoc.